Materiał, który za chwilę Państwo zobaczycie, jest zrealizowany w ramach projektu Strona internetowa służąca przeciwdziałaniu dezinformacji oraz film promujący Polskę, który został dofinansowany przez Polską Fundację Narodową.
Dzisiaj w ramach Europe Direct Warmia i Mazury rozmawialiśmy z młodymi ludźmi o problemach Europy. Moim gościem jest cudowny człowiek i też bardzo utytułowany profesor Marek Melnyk. Bardzo mi jest miło, panie profesorze. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor.
Właściwie możemy powolutku podsumowywać ten kongres i podsumowywać problemy, które się nam tutaj objawiły, nad którymi należałoby się pochylić. W tych rozmowach, o których wspomniałam w ramach Europe Direct Warmia i Mazury, młodzi ludzie wskazali, że walka z dezinformacją i ta umiejętnie manipulowana informacja, która do nich dociera głównie przez media społecznościowe, jest dla nich zagrożeniem. Czy z pana perspektywy to też duże zagrożenie?
No cóż, ja już nie jestem młodzieżą, jestem już
Dlatego pytam specjalistę.
lekko przerośnięty.
<laughs> Tak.
Tak, ja myślę, że młodzież ma rację, ponieważ jest to problem globalny. Z powodu tych mediów elektronicznych, ich wszechpotęgi, która wytwarza alternatywną rzeczywistość, nam wszystkim już trudno oddzielić to, co jest prawdą, a więc to, co istnieje poza naszymi zmysłami i jest możliwe do poznania, a tym, co jest kreacją, co jest po prostu sztuczną rzeczywistością, która wręcz doskonale naśladuje obiektywną rzeczywistość.
Mhm. Mhm.
I jest to globalne, uniwersalne zagrożenie. I młodzież intuicyjnie chyba, może silniej jak powiedzmy moje pokolenie, odczuwa to.
Mhm. A jak nauczyć ich odróżniać? Bo to nie chodzi, żeby oni dobrze wybierali w sensie naszego dobrze, tylko żeby wybierali świadomie. Jak ich nauczyć tego świadomego odróżniania od informacji, od dezinformacji? Po angielsku to w ogóle jest jeszcze rozróżnienie, bo tam jest disinformation i malinformation, czyli ta dezinformacja jest jeszcze gorsza, bo ona jest celowo przemycana, prawda? Jak nauczyć młodych ludzi rozróżniania informacji od tej złej informacji, od dezinformacji?
Panie redaktor, ja nie chciałbym tu wchodzić w rolę jakiegoś mentora, kogoś, kto tutaj będzie dawał rady, dlatego że młodzież już bardzo często ma większe kompetencje
Mhm. Naszego pokolenia.
powiedzmy, od mojego pokolenia.
Mhm.
Ale Wydaje mi się, że można się podzielić pewnym doświadczeniem i pewną wiedzą z przeszłości, gdy media te elektroniczne nie były wszech taką potęgą, nie kreowały alternatywnej rzeczywistości, alternatywnego świata.
Tak. Alternatywnego świata. Mhm.
Otóż pierwszą rzeczą, którą ja mógłbym zalecić, to to, żeby sprawdzać informacje, chociażby porównywać, nie korzystać tylko z jednego źródła, żeby mieć świadomość, że każdy z nas jest w swojej, ten, jak to się mówi, w tym bąblu, w tej bańce informacyjnej i media nam kreują, ponieważ my jesteśmy leniwi, nam trudno poznawać, chcieć poznawać, szukać alternatywnych informacji, porównywać, sprawdzać.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Druga rzecz. No warto już teraz poszukiwać rzeczywistej, realnej rzeczywistości.
Mhm.
To znaczy, no, powracać do bytu, do tego, co realnie istnieje, do tego, co ja mogę doświadczyć osobiście, personalnie.
Mhm.
To znaczy, my musimy chyba już teraz uczyć się na nowo poznawać świat, ale ten świat istniejący poza nami. Ja myślę, że trzeba będzie na nowo uczyć się oddychać, patrzeć, dotykać, smakować.
Mhm. Mhm.
Może wyruszyć w jakąś podróż, żeby sprawdzić ten świat, który widziałem, z tym światem, który zobaczę.
Mhm.
Czyli ja bym postulował no, osobiste doświadczenie i naukę poznawania świata jakby na nowo.
Mhm. Mhm. Empiryzm wraca do łask.
Empiryzm. Tak, nowy jakiś empiryzm. Tak jak w tym XVI, XVII czy w XV wieku uczono się właśnie poznawania rzeczywistości poprzez eksperymenty, sprawdzanie i fascynację realnie istniejącym światem, który ja poznaję.
Mhm. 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 Czyli jawny dowód na to, słowa pana profesora to jawny dowód na to, że historia czasem musi zatoczyć koło i drugi raz musi zostać przeżyte czy wprowadzone coś, żebyśmy mogli z powrotem to umieć, nauczyć się wręcz doceniać.
No to pięknie pani redaktor to ujęła, że niewątpliwie jakaś pętla się zatoczyła.
Mhm.
To jest ciekawa myśl. Ja tak jakoś nie zastanawiałem się nad tym, że to jest powtórka z historii, ale coś w tym chyba jest, ponieważ możliwe, że nastąpi jakaś nowa rewolucja w dziejach ludzkości, że my się zbuntujemy jako ludzie i zaczniemy na nowo poznawać ten realnie istniejący poza naszą świadomością świat, ale no ten bunt będzie oznaczał no może porzucenie tych mediów elektronicznych.
Mhm. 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 Możliwe.
Ponieważ jeżeli powiedzmy tak z czystym sumieniem, ile godzin poświęcamy na internet, to jest nasz świat, a na pewno świat naszych dzieci, wnuków, bo ich podwórko to jest ich komputer.
Tak.
Ich koledzy, ich piaskownica to jest Laptop, nie wiem jak to się teraz mówi, komunikatory, tak.
Komunikatory, messengery, WhatsAppy, TikToki, Facebook, to wszystko. Jeszcze swoje zrobiła niestety pandemia, prawda?
Pandemia, tak, pandemia.
Która przymusowo przeniosła nas do wirtualnego świata, bo z tego rzeczywistego musieliśmy na trochę przynajmniej zrezygnować. I ostatnie moje pytanie, panie profesorze, bo Kongres Przyszłości kontra dezinformacja. Czy to dezinformacja ma przyszłość, czy jednak informacja?
<laughs> To jest bardzo interesujące pytanie. Informacja czy dezinformacja? I chciałbym, żebyśmy wierzyli, że informacja jest możliwa, ale raczej żyjemy w świecie braku prawdy, elementarnej prawdy.
Mhm.
Z tym się wiąże właśnie to zjawisko zakłamywania celowego, jak to pani ujęła.
Mhm.
I my teraz chyba będziemy żyli raczej i żyjemy możliwe już właśnie w tym świecie no, dezinformacji. I musimy już chyba podchodzić z wielką podejrzliwością.
Mhm.
Jesteśmy dziećmi podejrzliwości, sceptycyzmem, rezerwą.
Sceptycyzmem, rezerwą.
Ja nie wiem, czy do wszystkich informacji, ale nie można wierzyć, chciałem powiedzieć mediom. <laughs>
<laughs> Nie, na takie sformułowanie się nie zgodzę.
Nie zgodzę się, tak, ale może to inny rodzaj wiary.
Mhm.
Może rezerwa, może sceptycyzm. Na pewno musimy porównywać źródła informacji.
Mhm. Albo po prostu rozwijanie cały czas umiejętności porównywania i szukania źródła, szukania prawdy, nie polegania tylko na jednym skrawku informacji. Proszę Państwa, bardzo mnie cieszy ta rozmowa. Wiedziałam, że jak poproszę pana profesora o te kilka słów, to dowiem się czegoś mądrego i będzie mnie to napawało otuchą. Panie profesorze, bardzo dziękuję, bo pana słowa udowodniły mi, że w dobie wszystkich właśnie tych mediów społecznościowych, tych komunikatorów, warto czasem sięgnąć do książki, warto czasem sięgnąć do papierowej gazety, a jak już internet jest potrzebny, bo na przykład również z przekonań jakichś klimatologicznych, powiedzmy, czy ekologicznych nie uznajemy papieru, to warto szukać bardzo rzetelnego źródła dobrej informacji, a taką na pewno zapewnia Gazeta Olsztyńska i wszystkie nasze media.
Materiał zrealizowany w ramach projektu Strona internetowa służąca przeciwdziałaniu dezinformacji oraz film promujący Polskę, który został dofinansowany przez Polską Fundację Narodową.